Cześć wszystkim, ja jestem Igor, a w dzisiejszym odcinku
Robert Lewandowski i Kamil Grosicki wrócili do kadry. Polacy zaskoczyli Holendrów. Cudowny gol Matty'ego Cash'a. Polacy pokonują Finów. Cash, Lewandowski i Kamiński z golami. Podsumowanie meczów eliminacji do Mistrzostw Świata. Leo Messi kończy karierę? Zaskakująca wypowiedź Argentyńczyka. Gianluigi Donnaruma nowym bramkarzem Manchesteru City. Nicolas Jackson w końcu wylądował w Monachium. Jadon Sancho opuścił Old Trafford. Liverpool rozbija bank. Aleksander Isak dotarł na Anfield. Fermin López zostaje w FC Barcelonie. Hector Fort opuszcza Dumę Katalonii. Anthony z powrotem w Realu Betis. Erik ten Hag został zwolniony.
Jak sami widzicie, w dzisiejszym materiale omówimy wiele ciekawych tematów, więc zachęcam do oglądania do końca. Miłego oglądania. W czwartek 4 września Polska zmierzyła się z Holandią.
Wielu Polaków skreśliło Polskę jeszcze przed pierwszym gwizdkiem. Graliśmy w końcu na wyjeździe, a holenderska kadra była naszpikowana gwiazdami od góry do dołu. Polacy pokazali jednak siłę i zaskoczyli Holendrów na ich własnej ziemi. Zacznijmy jednak od początku. W pierwszym składzie biało-czerwonych po raz pierwszy od długiego czasu wybiegł Robert Lewandowski. Jan Urban dał także szansę Przemkowi Wiśniewskiemu, dla którego były to pierwsze minuty w reprezentacji Polski. Oprócz tego na ławce rezerwowych zasiadł Kamil Grosicki, który także wrócił do kadry. W pierwszej połowie widać było dominację ze strony Holendrów. Polacy byli zmuszeni twardo bronić bramki, a z każdym kolejnym strzałem było coraz groźniej. Polska defensywa pękła w 28 minucie, kiedy to piłkę do siatki Skorupskiego skierował Denzel Dumfries. W drugiej połowie Jan Urban dokonał paru zmian. Na boisku zameldował się Karol Świderski, Kamil Grosicki, Paweł Wszołek i Bartosz Kapustka. Polacy cały czas łaknęli bramki dającej wyrównanie, aż w końcu nastała 80. minuta meczu, w której Matty Cash uszczęśliwił wszystkich Polaków. Polski obrońca trafił w samo okienko, nie dając najmniejszych szans bramkarzowi rywali. W tamtym czasie wszyscy odetchnęliśmy z ulgą. Była to bramka Stadionu Świata, z którą nawet najlepszy bramkarz na świecie miałby spore problemy. Mecz w Rotterdamie zakończył się wynikiem 1-1, z którego możemy czuć się dumni. Dało to nam cenny punkt na trudnym terenie i być może kluczowy w dalszej walce o mundial. W niedzielę rozegraliśmy nasz drugi wrześniowy mecz w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata. Na Stadionie Śląskim w Chorzowie Polacy podejmowali Finów. Udało nam się wygrać 3-1. W pierwszej połowie Polacy byli znacząco lepsi. Stwarzaliśmy więcej okazji od rywali i wyglądaliśmy znacznie lepiej. W 27 minucie Matty Cash silnym i dokładnym strzałem umieścił piłkę w siatce rywali. To już jego drugi gol w zaledwie dwóch meczach dla kadry. Kilka chwil przed przerwą prowadzenie podwyższył Robert Lewandowski, skutecznie wykańczając akcję zapoczątkowaną pięknym podaniem od Piotra Zielińskiego. Na przerwę schodziliśmy z dwubramkowym prowadzeniem. W 55 minucie Jakub Kamiński wykorzystał dobitkę po strzale Roberta Lewandowskiego i podwyższył prowadzenie na 3-0. W końcówce meczu po Czuliśmy lekkie rozluźnienie i pozwoliliśmy stracić sobie bramkę. Końcowego wyniku za bardzo to jednak nie zmieniło i ostatecznie wygraliśmy z Finami 3-1. Sytuacja w naszej grupie wygląda następująco. Plasujemy się na drugiej pozycji z taką samą ilością punktów co pierwsza Holandia, ale z gorszym bilansem bramkowym. Na trzecim miejscu znajduje się Finlandia, na czwartym Litwa, a na ostatnim miejscu Malta. Oprócz meczów Polski rozegrane zostały inne mecze eliminacji. W jednym z nich Niemcy sensacyjnie ulegli Słowakom 2-0. W innym Francja pokonała Ukrainę 2-0. Bramki strzeli Olise i Mbappe. Portugalia pewnie ograła Armenię 5-0. Dubletu strzelił Cristiano Ronaldo i Joao Felix. Hiszpania pokonała Bułgarię 3-0, Belgia wygrała 6-0 z Liechtensteinem, Włochy 5-0 ograły Estonię, a Anglia różnicą dwóch trafień okazała się lepsza od Andory. W niedzielę Niemcy pokonali Irlandię Północną 3-1, rekompensując kibicom ostatnią porażkę ze Słowacją, a Hiszpanie przejechali się po Turkach, ogrywając ich aż 6-0. Hat-trickiem popisał się Mikel Merino, dubletem Pedri, hat-trick asyst zanotował Oyarzabal, a dwie asysty zaliczył Lamine Yamal. A oto komplet wyników wszystkich spotkań.
Leo Messi po ostatnim meczu udzielił szokującej wypowiedzi.
5 września Argentyna mierzyła się z Wenezuelą w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata. Spotkanie zakończyło się wynikiem 3-0 dla gospodarzy, a sam Messi był autorem dwóch trafień. W pomeczowym wywiadzie Argentyńczyk powiedział następujące słowa. Nie sądzę, że wystąpię na następnym mundialu ze względu na mój wiek. Jestem jednak podekscytowany i zmotywowany, bo w końcu jest tuż za rogiem. Zobaczymy, w jakim będę stanie, ale na razie nie podjąłem jeszcze decyzji. Jak sami słyszeliście, Messi zasiał ziarnko niepewności co do jego przyszłości. Czas pokaże, czy zagra na przyszłorocznym mundialu. Możemy tylko trzymać kciuki.
Gianluigi Donnarumma znalazł nowe miejsce pracy.
Dziś już wiemy, że będzie bronił słupków bramki Manchesteru City. Po tym jak Donnarumma został odsunięty od składu Paris Saint-Germain i dowiedział się o braku uwzględnienia siebie w planach na przyszłość klubu z Paryża, postanowił szukać nowego pracodawcy. Skory na usługi włoskiego bramkarza był Manchester City i to właśnie na Etihad Stadium przenosi się Donnarumma. Podpisał on kontrakt ważny do 30 czerwca 2030 roku. PSG sprzedało bramkarza za ponad 30 milionów euro, a sam 26-latek będzie występował z numerem 25 na plecach.
Saga transferowa z udziałem Nicolasa Jacksona obfitowała w wiele zwrotów akcji.
Kiedy niemal wszystko było dopięte na ostatni guzik i Jackson był już jedną nogą w Bayernie Monachium, Chelsea w ostatniej chwili dała piłkarzowi wezwanie do Londynu. Ostatecznie wszystko skończyło się na korzyść Jacksona, który od początku był chętny na przeprowadzkę do Monachium. Senegalczyk zasila szeregi Bawarczyków na zasadzie wypożyczenia, za które Bayern musiał zapłacić aż 15 milionów euro. Umowa zawiera także klauzulę wykupu, którą Bayern może wykorzystać pod koniec wypożyczenia. W takim razie czekamy na pierwsze minuty Jacksona w Bundeslidze.
Jadon Sancho także zmienił klub.
Anglik zamienił Manchester United na Aston Villa. Sancho przechodzi tam na zasadzie wypożyczenia bez opcji wykupu. Jadon pogra tam jeden sezon, po którym będzie musiał z powrotem wrócić na Old Trafford. Ostatni sezon spędził w Chelsea, gdzie rozegrał 31 spotkań, w których strzelił 3 bramki i zaliczył 4 asysty. Czas pokaże, jak odnajdzie się w Aston Villi.
Aleksander Isak wylądował na Anfield.
Szwed przeniósł się z Newcastle United do Liverpoolu za astronomiczną kwotę 130 milionów funtów. Stał się tym samym najdroższym transferem w historii Premier League. Isak podpisał kontrakt ważny do 30 czerwca 2031 roku, a na boisku będzie grał z numerem 9. Trzeba przyznać, że Liverpool tego lata rozbija bank. W tym okienku w swoje szeregi zwerbowali takich piłkarzy jak Florian Wirtz, Milos Kerkez, Jeremy Frimpong, Hugo Ekitike czy Giovanni Leoni. Zobaczymy, czy z takimi nazwiskami zdołają wygrać Ligę Mistrzów.
Przyszłość Fermina Lopeza w FC Barcelonie przez dłuższy czas stała pod znakiem zapytania.
Pojawiały się liczne spekulacje na temat odejścia Fermina z klubu. Najbardziej prawdopodobnym kierunkiem transferu była Anglia i londyńska Chelsea. The Blues wyłożyli za Fermina 40 milionów euro i wiele osób myślało, że tego lata opuści klub. Nic z tych rzeczy. Fermin zostaje i sam przyznał, że nigdy poważnie nie rozważał odejścia, a Hansi Flick i działacze klubu nigdy nie chcieli go sprzedać. Sam Fermin przyznał, że jego numerem jeden zawsze była gra w Barcelonie i kocha ten klub, odkąd przybył tu pierwszy raz jako dwunastolatek. Tak więc oficjalnie Fermin López będzie do dyspozycji Hansiego Flicka na ten sezon. Zobaczymy, jaką formę zaprezentuje Hiszpan.
Fermin López zostaje, ale z dumą Katalonii pożegnał się inny piłkarz.
Hector Fort udaje się na roczne wypożyczenie do beniaminka La Ligi, Elche. Hector trafia tam na jeden sezon, a w kontrakcie nie ma mowy o opcji wykupu. Tak więc po sezonie Fort wróci pod skrzydło Hansiego Flicka, a wypożyczenie jest dobrą okazją na odbudowanie formy po kontuzji. Zobaczymy, w jakiej dyspozycji Hector wróci na Camp Nou i czy będzie miał szansę gry w pierwszym składzie.
W poprzednim sezonie Antony grał na wypożyczeniu w Realu Betis. Dzisiaj wiemy, że zostaje tam na stałe.
Opłata za Brazylijczyka wyniosła zielono-białych 22 miliony euro plus 3 miliony zawarte w bonusach. Oprócz tego Czerwone Diabły zapewniły sobie 50% zysku od kolejnej transakcji. Antony podpisał kontrakt, który wygaśnie z końcem czerwca 2030 roku. W poprzednim sezonie rozegrał dla klubu 17 spotkań, w których zdobył 5 goli i zanotował 2 asysty. Czas pokaże, czy w tym sezonie przebije te statystyki.
Erik ten Hag nie będzie już pełnił funkcji trenera Bayeru Leverkusen.
Holender oficjalnie został zwolniony przez działaczy klubu. Czarne chmury wisiały nad Ten Hagiem od dłuższego czasu, a zwolnienie go wydawało się jedynie kwestią czasu, aż w końcu stało się faktem. Klub nie był zadowolony z wyników Holendra, czego skutkiem było zwolnienie. W pierwszej kolejce Bundesligi Bayer Leverkusen pod jego wodzą uległ Hoffenheimowi 2-1, a tydzień później w drugiej kolejce zremisował po 3 z Werderem Brema. Dodatkowo trener nie miał odpowiedniej więzi z piłkarzami, co przyczyniło się do decyzji władz. Czas pokaże, kto zmieni Ten Haga na jego stanowisku.
W tym filmie to już wszystko. Dziękuję za uwagę do samego końca. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Natomiast jeżeli jesteście nowi na moim kanale i jeszcze go nie subskrybujecie, zachęcam do zrobienia tego z dzwoneczkiem po więcej piłkarskich newsów. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!